Ruszyły procedury postępowania administracyjnego w sprawie protestu mieszkańców miasta i gminy Świerzawa przeciw lokalizacji kopalni bazaltu Jurczyce 1.
Mieszkańcy gminy Świerzawa złożyli 1055 podpisów pod inicjatywą uchwałodawczą, z którą zwróciliśmy się do przewodniczącej Rady Miejskiej w Świerzawie, aby radni miejscy wsparli mieszkańców w sprzeciwie dla uruchomienia kamieniołomu i tranzytu urobku przez miejscowości naszej gminy. My potwierdzamy niejako w sposób formalny, że społeczność gminy Świerzawa nie zgadza się na tę inwestycję.
Teraz oczy protestujących zwrócone są na radnych miasta i gminy Świerzawa, którzy ustosunkują się do zawartym w inicjatywie obywatelskiej uzasadnieniu. Ruch protestacyjny sięga po wszystkie możliwe środki, aby udaremnić starania inwestora o uzyskania koncesji na wydobycie kruszyw.
W chwili obecnej jesteśmy przed oczywiście wydaniem decyzji o uwarunkowaniach środowiskowych przez burmistrza Świerzawy. Przy czym trzeba zwrócić uwagę, na czym ta decyzja ma polegać. Przede wszystkim to na opinii Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska z Wrocławia, czyli na aspektach przyrodniczych. I tutaj trzeba zaznaczyć, że decyzja środowiskowa burmistrza nie może być sprzeczna z opinią Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska. I drugim aspektem równie istotnym jest kwestia społeczna, czyli konsultacji społecznych. I również istotnym jest tu zagadnienie to, czy dana inwestycja powoduje konflikt społeczny, a ewidentnie powoduje taki konflikt.
No nie wyobrażam sobie tutaj żyć w takim klimacie. I po drugie, to wszystko ulegnie gruzowi. Tutaj nikt nie będzie do nas przyjeżdżał. No i ta cisza, spokój, która tutaj jest i ta natura, to zostanie zniszczona.
Złożyliśmy kontrraport, który dotyczy części środowiskowej i, a ściśle mówiąc, zasobów przyrody ożywionej, nieożywionej w obrębie obszaru i terenu planowanego wydobycia, z którego jasno wynika, jak destrukcyjny na gatunki chronione i siedliska chronione będzie miała ta inwestycja.
Oczywiście opinię środowiskową wyda Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska, natomiast my składamy jako tutaj grupa, jako strony własną, niezależną inwentaryzację przyrodniczą, która wykazuje, że raport o oddziaływaniu na środowisko sporządzony przez Colasa zawiera liczne błędy i uchybienia.
Oczekujemy przede wszystkim tego, że i samorząd lokalny, i regionalny dyrektor ochrony środowiska weźmie pod uwagę zasoby przyrodnicze i głos mieszkańców, ich dobro, zdrowie i bezpieczeństwo w codziennym życiu. I to będą te powody, dla których odmówi decyzji, wydania pozytywnej decyzji środowiskowej koncernowi.
W sprawie nasilającego się protestu mieszkańców wobec kamieniołomu Jurczyce przyjrzą się także posłowie RP.
Prawie 4000 osób podpisało ogólnopolską internetową petycję przeciw lokalizacji kopalni kruszyw w okolicach Świerzawy, a poprawność procedury uzgodnień między urzędnikami Urzędu Miasta Świerzawa a firmą Colas Kruszywa bada Centralne Biuro Antykorupcyjne.